Fale delta 1,4 Hz są falami mózgowymi o wysokiej amplitudzie, które zazwyczaj wiążą się ze snem głębokim. Jest ich zazwyczaj najwięcej u niemowląt i małych dzieci.
Delta to fale o najniższej częstotliwości. Są powiązane z anestezją, stanami regeneracji mózgu, gdzie nie jest zaangażowana świadomość.
Głęboko zakopane wspomnienia, w tym traumy, mogą być ukryte w stanie delta. Badania potwierdzają również związek fal delta z procesem podejmowania decyzji, pamięcią biograficzną czy uczeniem się nowych rzeczy.
Z naszych dotychczasowych obserwacji wynika, że osoby zdrowe również mają je obecne w stanie czuwania. Są to fale pojawiające się podczas medytacji i stanów transowych. Ich obecność korzystnie wpływa na odporność i regenerujący sen.